To jest kanał PolitykaRP.
Pani poseł Anna Maria Żukowska, klub Lewicy. Bardzo proszę, pani poseł.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Panie Marszałku, szafuje pan jako katolik słowem kłamca. Kłamcą nazwał pan pana marszałka Czarzastego, który mówił o tym, że mrozi pan, że blokuje pan, że nie dopuszcza pan do procedowania ustaw dotyczących prawa do przerywania ciąży. Zamrażarkę sejmową zamienił pan na uśmiechniętą chłodnię. Podobno w tych szufladach, w tym biurku nie ma żadnych schowanych projektów. A właśnie pan to robi. Nigdy nie jest dobry czas dla mężczyzn rządzących tym krajem, mających władzę. A to wejście do NATO, a to wejście do Unii, a to wybory. Kolejne wybory. Po pierwszej turze, panie marszałku, będzie druga tura wyborów samorządowych. Potem będą wybory europejskie, potem będą wybory prezydenckie, a następnie będą wybory parlamentarne. Dla was nigdy nie jest dobry czas dla kobiet. Dlatego składam wniosek formalny o zamknięcie posiedzenia celem uzupełnienia porządku obrad o projekty dotyczące prawa do przerywania ciąży.
Dziękuję bardzo.
A ta błyskawica, panie marszałku, będzie wymierzona w pana.
Dobrze, przyjąłem to do wiadomości. Szanowna pani poseł, informuję, może mogę prosić o ciszę? Chwilę. Za chwilę, panie pośle. Bardzo proszę poczekać. Pani poseł, chcę poinformować po raz kolejny, bo może to nie zostało dość jasno zakomunikowane, że proszę o ciszę, że twierdzenie o tym, że projekty dotyczące prawa do przerywania ciąży są nierozpatrywane czy nie będą rozpatrywane w tym Sejmie, jest błędne. Została wyznaczona data, kiedy zostaną rozpatrzone. Ja rozumiem, ale jakaś data musi być. Pani mówi, nie chcecie daty. No ale oczywiście, że musi, dlatego że data musi być, jeżeli mamy rozpatrywać te projekty. To jest proste. Nie można rozpatrywać ich bez daty. Tą datą jest 11 kwietnia. Ta data 11 kwietnia zostanie przez ten Sejm dotrzymana, zostanie przez prezydium, przeze mnie dotrzymana. Ja decyduję o porządku obrad. Natomiast informuję panią poseł o powodach podjęcia tej decyzji po raz kolejny. Ja nie dopuszczę do tego, żebyśmy wyszli z tej Izby na Dzień Kobiet z koszem pełnym projektów ustaw, które miały poprawić prawa kobiet w Polsce i poprawić ich los. Nie dopuszczę do tego, bo to będzie policzek dla tych, które nas wybrały, bo to będzie policzek dla tych, które uwierzyły w nadzieję, którą niosła również koalicja 15 października i jasno i wyraźnie państwu to mówię. Ale proszę posłuchać, wiem, że to państwa nie dotyczy, ale posłuchajcie tego choćby z ciekawości.
Informuję państwa, że jeżeli będę miał zgodną deklarację wszystkich klubów tworzących dziś sejmową większość, że projekty, z których ostatnie spełniły wszystkie wymogi formalne w ubiegłym tygodniu, że wszystkie kluby solidarnie zadeklarują, że nie wyrzucą tych ustaw do kosza w pierwszym czytaniu, to jestem otwarty na rozmowy w tej sprawie. Ja chcę zrobić wszystko, żeby zminimalizować ryzyko dla polskich kobiet, że odbędzie się w tym Sejmie polityczny show i polityczna debata, a wyjdziemy stąd z niczym i nic zaprezentujemy tym, które protestowały przez tyle miesięcy i tyle lat na ulicach. To jest moje staranie. Drodzy państwo, możecie mnie za to oskarżać, możecie mnie za to winić, natomiast problem nie jest we mnie, problem jest w tym, czy dzisiaj jest polityczna zgoda na to, żeby potraktować kobiety tak, jak zasługują i żeby to drastyczne prawo jak najszybciej przestało obowiązywać. Pani poseł Żaneta Cwalina-Śliwowska, bardzo proszę. Polska 2050, Trzecia Droga. Proszę o ciszę.
Najgorszy prezent, jaki mogłybyśmy otrzymać na Dzień Kobiet, to to, gdyby wszystkie cztery projekty ustawy o terminacji ciąży trafiły do kosza. Na to nie możemy sobie pozwolić. Dlatego marszałek Sejmu Szymon Hołownia podjął dobrą decyzję, by dać wszystkim projektom szansę na pracę w komisji. Polska 2050 jest za pracą nad wszystkimi projektami o terminacji ciąży. Uwaga, aby głos każdego środowiska był brany pod uwagę. Jesteśmy za konstruktywnymi rozwiązaniami i pokojem w koalicji. Dlatego będziemy pracować nad tym projektem 11 kwietnia. Marszałek przed chwilą dał słowo. Lepiej mieć miesiąc na przygotowania i rozmowy, niż stracić to, co do tej pory bardzo ciężko osiągnęliśmy. Apelujemy do innych ugrupowań, by oświadczyłyby tak jak my. Chcą pracować nad wszystkimi projektami i że podniosą ręce w głosowaniu, by wszystkie trafiły pod pracę komisji. To jedyna metoda, by wszystkie poglądy były reprezentowane. A w tej sprawie to jest bardzo ważne, bo głos kobiet i prawa kobiet to jest to, na czym wszystkim nam powinno w tej chwili zależeć. Dziękuję.
Pani poseł Żukowska, proszę bardzo. A potem pan poseł Krzysztof Paszyk.
Panie marszałku, ja chciałam sprostować jedną rzecz, bo lewica została tutaj wywołana do tablicy, że nie ma wszystkich sił podobno, które by były skłonne głosować za skierowaniem wszystkich tych projektów do komisji. Ja deklarowałam i deklaruję, jesteśmy za rozpatrywaniem wszystkich tych projektów. To była moja propozycja, która przyjęta została przychylnie zarówno przez pana marszałka, jak i przez resztę prezydium Konwentu Seniorów, dotyczącą tego, żeby powołać Komisję Nadzwyczajną do spraw rozpatrzenia wszystkich tych projektów. Więc jedynym sposobem, żeby można się było przekonać i załatwić tę sprawę, tak jak mówi pan marszałek, to właśnie skierowanie tych projektów wszystkich do tej komisji. I nie wiem, kto w takim razie rzekomo blokuje, z kim pan rozmawiał, od kogo pan ma wiedzę, że nie zagłosuje za tymi wszystkimi projektami, bo na pewno nie od klubu parlamentarnego Lewicy. Czekamy 30 lat. 30 lat. I może pan uważać, że tydzień, czy dwa, czy trzy różnicy to już żaden problem. A ja uważam, że to jest problem. I uważam, że naprawdę niedługo znowu na ulicach zobaczymy te błyskawice.
Dziękuję bardzo, pani poseł. Zgłosiła pani wniosek w sprawie, czy wnosząc o zamknięcie posiedzenia. Nie będziemy go głosować, dlatego że ten wniosek jest chwila, chwila, jest niedopuszczalny. A, minister Kotula, przepraszam bardzo, proszę bardzo, pani minister. Nie zauważyłem, bo z tej strony.
Bardzo dziękuję. Panie marszałku, mam nadzieję, że Polki i Polacy nas oglądają i widzą, jak zachowuje się prawa strona sceny politycznej. Przede wszystkim chciałabym dzisiaj skierować swój przekaz do kobiet i powiedzieć wam, że zawsze jest dobry czas na mówienie o prawach kobiet. To po pierwsze. Polki od ponad 30 lat czekają na rzetelną debatę na temat aborcji. Ale Polki przerywają ciążę niezależnie od tego, czy politycy używają sejmowych chłodziarek czy zamrażarek, niezależnie od tego, czy uznają, że przed wyborami czy po wyborach jest dobry czas. Polki przerywają ciążę niezależnie od tego, że niektórzy politycy zwracają się do nich z fałszywą troską, mówiąc: to dla waszego dobra. Drogie kobiety, drogie Polki, chcę wam powiedzieć, że rząd koalicji 15 października i lewica, która obiecała wam, że po 8 latach rządów tych, których państwo było dla was opresyjne, po 8 latach rządów tych, którzy używali wobec was przemocy instytucjonalnej, lewica I lewica w rządzie koalicji 15 października zrobią wszystko, żeby zbudować wam państwo oparte na wsparciu, na trosce i na opiece. Zrobimy wszystko jako polityczki lewicy, a także ministry w tym rządzie, żeby każdy wasz wybór był szanowany. Zrobimy wszystko, żebyście mogły same podejmować decyzje o swoim zdrowiu, ciele i życiu. Jeśli zdecydujecie się urodzić, to zbudujemy wam państwo, które otoczy was opieką. Ale jeżeli będziecie musiały przerwać ciążę z różnych powodów medycznych czy zdrowotnych, to zrobimy wszystko, żeby wasze prawa w każdym szpitalu były przestrzegane, żebyście z tego szpitala nie były odsyłane z kwitkiem. Zawsze jest dobry czas na prawa kobiet. Obiecuję wam, że tego tematu nie odpuścimy. Na stole leżą dobre projekty Lewicy i Koalicji Obywatelskiej. Na stole leży nowy kompromis. Projekt o dekryminalizacji aborcji. Kieruję słowa dzisiaj swoje do tego sędziego, który orzekał w sprawie w Kielcach i mówił do partnera, który został oskarżony z artykułu 152 za to, że swojej partnerce pomógł zdobyć tabletki. Ja wiem, że miał pan nadzieję na zmianę prawa. Zrobimy wszystko, żeby to prawo się zmieniło, żeby kobiety, ich najbliżsi i lekarze, którzy chcą pomagać kobietom, czuli się bezpiecznie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, pani minister. Pani poseł Żukowska zgłosiła wniosek, który nie będzie głosowany z tego względu, że jest niedopuszczalny zgodnie z regulaminem Sejmu. To jest artykuł 181. Prezydium Sejmu, punkt 1. Po wysłuchaniu opinii Konwentu Seniorów przedstawia Sejmowi propozycję przeprowadzenia debat w ramach limitów czasowych przysługujących klubom i kołom poselskim. Punkt drugi. W razie ustalenia przez Sejm prowadzenia dyskusji w sposób określony w ustępie pierwszym i tu podpunkt drugi. Niedopuszczalne jest zgłaszanie wniosków formalnych, o których mowa w artykule 184 ustęp 3 punkt 1 w zakresie dotyczącym zamknięcia posiedzenia oraz w zakresie dotyczącym zamknięcia dyskusji.
Panie marszałku, szanowny panie pośle, jako ministra odpowiedzialna za pracę, także pracę kobiet, także pracę przedsiębiorczyń, także pracę kobiet, które pracują na wsi, informuję pana, panie pośle, że to nie jest albo, albo, że można walczyć o prawa kobiet na rynku pracy, prawa przedsiębiorczyń, prawa rodzin żyjących na wsiach i jednocześnie nie odmawiać kobietom prawa do decydowania o sobie. Matki przerywają ciążę. Kobiety mieszkające na wsi przerywają ciążę. Przedsiębiorczynie przerywają ciążę. Aborcja i zakaz aborcji to także kwestia ekonomiczna. To Także kwestia nierówności ekonomicznych. Jeśli chcecie referendum, jeśli składacie uchwałę w sprawie referendum, to ta uchwała także musi być przegłosowana przez ten Sejm. Trzymając projekty ustaw w zamrażarce sejmowej, ukrywacie swoje stanowisko. Polki, wyborczynie Lewicy, wyborczynie Koalicji Obywatelskiej, wyborczynie Prawa i Sprawiedliwości, wyborczynie Trzeciej Drogi zasługują na to, żeby wiedzieć, czy kupują kota w worku w kolejnych wyborach, czy stawiają na tych, którzy ich nie zawiodą. Zasługują na prawdę, zasługują na tę debatę. Zasługują na nią teraz, bo czekają na nią od 30 lat.
Dziękuję bardzo, pani minister. Przebieg tej debaty utwierdza mnie w przekonaniu, choć mogą go państwo nie podzielać, że moja decyzja była słuszna. Potrzebujemy czasu na to, żeby nie zrobić krzywdy tym projektom, wszystkim tym projektom, które mogą doprowadzić do zmiany drastycznego prawa, które dzisiaj w Polsce funkcjonuje, obraża, rani i zabija kobiety. Mam nadzieję, że do 11 kwietnia, prawda, a nie kłamstwo, że do 11 kwietnia nam jako klasie politycznej wystarczy dojrzałości, abyśmy nie musieli zawstydzać tego 11 kwietnia polskich kobiet, które na zmianę oczekują, tym, że weźmiemy się tutaj po raz kolejny za łby nad ich głowami i nic z tego dla nich kompletnie nie wyniknie. Sejm jest od tego, żeby z niego wychodziło prawo, a nie zadowoleni ze swoich występów politycy.
To jest kanał PolitykaRP.